Siemanko krzaczki, z tej strony Krzak, ze mną jest Arsi, ale on się nie przywita, bo jesteśmy na imprezie z najgorszym fałszywcem na świecie. Mówimy, że chcemy się z nim pogodzić, tak naprawdę go oskamuję, napluję mu w ryj i będzie karma. Jak ktoś tak będzie robił jak on, będzie taki fałszywy, to też mu napluję w ryj i go oskamuję na jego całe kół. No i ja zrecyklinguję na tym odcinku. Dobra, jestem, cio.
Chcesz mnie oskamować? No ja nie gram z sobą, bo chcesz mnie oskamować.
Czemu?
Słyszałem wszystko, chłopie, nie mnie wyciszyłeś nawet. Wszystko słyszałem. Siemaneczko, krzaczki z tej strony. Gramy z najgorszym fałszywcem i chcemy go oskamować na całe kół.
Myślę, że to było dla beki. Jakbym chciał nagrać, to bym cię wyciszył, a takim debilem nie jestem. Chciałem zobaczyć twoją reakcję, XD. Typie, jakbym chciał cię oskamować, to bym cię wyciszył, jakbyś chciał wiedzieć.
<laughs>
Dobra, dołączasz?
No, ja już czytuję. Krzaczek.
Nawet nagrywania nie włączyłem, ale okej.
Dlaczego ty mówisz siemaneczko krzaczki?
Bo chciałem twoją reakcję zobaczyć, jakbym chciał cię oskamować, to bym się wyciszył, deklu.
Ale Cyberpunk jest takim gównem.
A ty masz downa, naprawdę.
Dobra.
Bo gościu, jesteś w Cyberpunku, tylko pierwszoosobowa. No jedynie trzecioosobowa, jak jedziesz samochodem, no to wiesz.
<laughs> O kurwa. Dojebane to jest wtedy.
A to chciałem kupić. A może sobie kupię za 270 zł. Po tanio.
200 fodolców sobie kup.
Ej, ten Arci, to dzisiaj to mu wyślesz ten hajs, kupimy to konto i tam potem ja u typa skraftuję sobie tych 100, 100, 100, 404. Dobra, nieważne.
A co mi skąd to skakujecie? Co ty gadasz?
Ała!
Co?
Ała! Ała!
No, nie, nie ważne.
Ała!
My mówimy, że kupujemy konto, a nie, że ci konto zhakujemy, ale okej.
Mogę podok?
Ała.
No masz już.
Nie.
Dziękuję.
Na pewno tylko raz z Baxiem grałeś, tak?
No. No może dwa, ale kurwa to rzadko.
A z kim jeszcze? Okej, a z kim... Nie edytuj, nie edytuj tego.
Tak też nie...
Ufamy mu?
Co?
Mhm.
Mhm. Co zdobyłeś na ratowanie przez ten czas, co nie gadaliśmy?
No to kurwa czekaj. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 10, 130.
Pokaż. Pokażesz po jednej? Na jedną się nie oskamuje XD. Chłopie, dałem ci tyle itemów, a ty się mi boisz wyrzucić rzeczy. I ci dałem taki początek.
No to mogę ci na początku mieczy ten pokazać.
No, sprawdzę sobie ja. O, takie baron ten, no.
I no piszę do typa, że sobie kupić konto, a to nie odpisuje.
Poczekaj.
Ja tylko sprawdzam, ja ci to zaraz oddam spokojnie.
I jeszcze jedno, co dobra.
Taki garłacze. Co tam jeszcze było?
Tu, no, grabarz był jeszcze.
Na co?
No, na ogień albo na coś tam.
Dobra, spoko, takie no.
Nie zużyty. Zabrać już?
No, no. Masz coś jeszcze?
I jeszcze mam... No i tyle broni mam, tyle z broni. A jeszcze w magazynie jeszcze mam parę 130.
A pokaż mi. No to idź do magazynu.
W magazynie z tego co pamiętam, co mam.
A chciałbyś, bo mam parę takich...
Czekaj. Magazyn.
Mam parę takich najrzadszych...
W magazynie mam... Czekaj, w magazynie mam jeszcze dwa rozgotacze 130 i jedno widmowe ostrze 130.
To wyciągnij. A ile masz słońca? O, zrobimy tak.
90.
Wyślij mi screena twojego całego ekwipunku i twoich całych broni.
I jeszcze mam trapy 130, dwie smolne kałuże i jedną...
Dobra, wyślij mi screenshota twoich rzeczy. Na PS-ie. A widziałeś takie bronie? Co najrzadsze bronie w tej grze.
Czekaj, ja ci wysłałam screena teraz.
Dobra.
Gdzie ty jesteś, kiedy już? Czekaj, wszystkiego, trapów, składników, tak?
Tak, wszystkiego.
No.
Nie, nie spam do Stefana.
Nie, jeszcze tutaj te, jak to? Jeszcze te.
I teraz...
Nawet nie przeczytać.
Nie chcę, ja chcę składniki jeszcze zobaczyć.
Jeszcze składniki do...
Co jest to, że ja mam 20 tysięcy słońca?
Serio?
Czekaj, bo chyba mam nowe konto.
No. Bo chciałem od ciebie kupię jakieś bronie, bo widzę, że masz fajne. Ale to zaraz zobaczymy.
No tutaj czekaj.
Jakie tutaj są skiny? Harley
Dobra, no i chcesz... Dobra. Tyle masz, a magazyn jeszcze.
Magazyn?
Mhm. Uwierz mi, że cię nie oskamuję, byku. Przecież my się tak długo znamy, jeszcze ci dałem takie itemy na start więcej warte niż twoje eku.
Ale to w magazynie tam gówna poniżej 70 mocy.
A to nie. Dobra, to chodź do Trader Rooma. Chyba że chcesz z ręki do ręki, ale to...
No chyba scam rooma chciałeś powiedzieć, tak?
Czemu?
Każdy. Ale mogę coś powiedzieć, Kopiko?
Chłopie, czy ja cię kiedyś powiedz mi, czy ja cię kiedyś w życiu oskamowałem? Nie. A dałem ci tyle itemów za darmo. Cię nie oskamuję.
Ej, Kopiko, ale Kopiki...
Czekaj chwilę.
Czekaj, ja chcę mu powiedzieć poradę na przyszłość. Mogę?
Nie mów, potem mu powiesz jakąś poradę.
Ale nie, takie coś związane z ratowaniem.
No to potem mu powiesz.
Ale teraz.
Ale o co chodzi z tym?
O trade roomy.
No to potem powiesz.
Ale mogę teraz.
Potem powiesz.
Ale każdy o tym wie, tylko on nie wie. Jest debilem.
No to mu powiedz, no.
Ej, Kopiko, każdy trade room to jest scam room, ale okej.
No wow. No nie, no tak jakby.
No i ała! A co chwilą... O, zaciągasz mnie do scam rooma.
<laughs> Czekaj, na chwilę ci zabiorę, albo nie.
Potrzebujesz naciętego?
Ile masz?
No, 100 mam.
To tak. Ja bym, już ci mówię, co ja bym chciał. To tam wyrzucaj.
Może składniki jakie byś chciał?
Ja ci będę mówił, jakie chcę itemy, okej?
Kurwa. No dobra, już jak ci będzie, kurwa.
Dobra,
Tylko kurwa, czekaj, bo itemy zebrałem.
ile tam jest?
Itemy zebrałem, to czekaj.
Czekaj, ja sobie sprawdzę, czy nie zabiorę. Dobra, to. 200 baterii. A ja chciałem wszystkie baterie. Kleiste i 400. A dasz mi jeszcze 200 baterii? Jeszcze 200?
No kurwa, no proszę cię!
No proszę!
No dobra, weź, już ci starczy, to kurwa.
No daj mi, błagam. Proszę.
No nie, jeszcze coś ci dorzucę, jeszcze coś.
Dobra, dobra. Dobra, to daj jeszcze 100 baterii. Żeby było 400.
Masz 50.
Dobra, może być. Czekaj. Dobra, może być, ale za to daj, dobra, 50 węgla. Już tam czytam, co tam jeszcze miałeś? 50 węgla. 200 kwarcu, bo kwarc ci w życiu nie jest potrzebny.
Masz.
Czekaj.
Dobra, i jak dołożysz mi twoje <laughs> wszystkie składniki, to ci dam 1000 słońca więcej. Okej? Proszę.
No nie dokładam, nie.
A dołożysz chociaż zardzewiałe?
No to masz 109.
Nie no, daj jeszcze 200.
No kurwa. No to masz 100, żeby było
To
Czemu, Arsi?
200. Masz. 200.
Daj mi z desek, nie wiem, 600, 800, bo masz tak dużo.
No kurwa, dobra, już starczy chyba.
Masz dużo! Masz dużo!
Co mi za to dasz po pierwsze, bym chciał się zastanowić.
A ile byś chciał słońca?
No, po chuj mi słońce, to nie potrzebne do...
Dobra, a ile byś chciał broni 144?
No kurwa, nie wiem, gdybym jeszcze kurwa te deski dołożył, no to tak kurwa z 3?
Okej, jak dołoży...
Albo 4.
Patrz, dam ci 20 144, bo mam ich pełno. Dam ci 20 144, jakbyś dołożył wszystkie materiały.
No.
No, tam jakieś możesz zostawić, ale no. To ci się opyla. Czekaj, to dorzucaj, a ja dam psa tylko na ziemię. Idź na ziemię. Czekaj, idę mu otworzyć drzwi. Masz, idź. No bo piszczy.
To jest ona.
Dokładaj, dokładaj, ja czekam.
Tak.
I se nim
Dobra, ty dokładaj, ty dawaj rzeczy.
Jest ciągle lekcja?
Co? Kto?
Ciągle trwa?
Słońce jak możesz. Jak dasz słońce, to już wystarczy. Dobra. Wszystko jest?
Czekaj. No, słońce, kurwa, czekaj, dobra, zebrałem. Słońce dorzuciłem, jeszcze 89 słońca dorzuciłem i ten. Dwa kryształu, 5 mizernego powrozu.
No i za to, że jesteś fałszywy, fałszywców się skamuje.
O.
Patok idzie na ciebie.
No i dzięki, kurwa.
Nigdy ci... Za to, że jesteś taki fałszywy. Pozdrów odcinek.
No kurwa, pozdrawiam. Dzięki z kamerze, no. Pa, wychodzę.
<laughs> Elo? Nigdy tego nie odzyskasz, pamiętaj. Wypadł z imprezki.
No czemu go skamowałeś, ty debilu?
Kurwa, nie mogę.
Dobra, do trójek z tym by nam się i tak nie przydał.
Ale turniej trójki za 2 dni.
Dobra, to ma problem. Dobra, widzowie, jeszcze tu będę brał chyba, nie wiem, powrót sobie wezmę. Tylko nie mam miejsca, muszę sobie zaraz mniej o to sobie wyrzucę.
No nie wiem, z ciebie debil jest taki wielki.
Czemu? Ale trzeba... Dobra. To by było na tyle. Ja sobie rzeczy będę brał. I no.
Turniej za 2 dni, o prezent, nieznany przedmiot.
Zapraszam do następnego odcinka. Przepraszam, że na początku sfailowałem widzowie, ale myślałem, że jak się na imprezie wycisza kogoś, to on mnie nie słyszy. Ale jednak to naprawili niestety. No i tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Siemka!